Kurczę, chyba go zgubiliśmy.
Wyższa Szkoła Techniczna. Hej, to tu studiuje Randy Tumanek. Ciekawe, czy tam jest.
Straciliśmy trop w pobliżu tej budy. Po co nasze auto mogło tu przyjechać?
Skąd mam wiedzieć? Nie zadaję się z tajemniczymi smykami. Jestem ich niemuzykalnym bratem. Mają mnie za nic.
Te automatyczne urządzenia są obłędne, ale gdzie jest pulpit sterowniczy?
A po co pulpit? Dzięki łączom internetowym mogę sterować wszystkimi robotami za pomocą klawiatury komputera.
Dobra robota. Mama jest pewnie z ciebie dumna.
Eh, tak akurat. Tylko udaję, że ją obchodzę. Czasem pomaga mi w badaniach, ale to zwykły bajer. Nigdy nie będę wielkim hitem jak tajemnicze smyki.
Bystrzak z ciebie. A co byś zrobił, gdyby twój wóz sam zaczął jeździć po mieście?
Oddałbym go do warsztatu.
Marv? Ej, Marv, jesteś tu?
Dopiero po przeglądzie nasz wehikuł zaczął wyprawiać te zabawne sztuczki.
<laughs> Jeśli twierdzisz, że to jest zabawne, to strach pomyśleć, co dla ciebie jest komiczne.
Ciekawe, czemu Marv chciał kupić wehikuł, kiedy tu byliśmy.
He, to bardzo proste. Nasza bryka to żyleta.
Aha.
Mhm.
O mamciu!
Rety.
Ojej, ten Marv jest fanem tajemniczych smyków.
No właśnie, nawet zmonopolizował rynek muzycznych gadżetów. Ma ich mnóstwo.
Hej, ale numer! Tu są firmowe cuksy rock'n'rollowe.
To czadowe!
A oto program Muzyczne Wspominki, wzloty i upadki tajemniczych smyków. Na pamiętnym koncercie w Parku Miejskim Flash Flanigan opuścił wściekły scenę i przeszedł do legendy rock'n'rolla. Pozostała po nim tajemnicza zagadka. Co tydzień na jego nagrobku pojawia się stokrotka. Dar od fana czy znak, że Flash lubi wąchać kwiatki od spodu?
Wygląda, że na grobie Flasha Flanigana dzieje się coś dziwnego.
Trzeba to zbadać.
A czym dojedziemy na cmentarz?